I bąki są śmieszne.
Generalnie wychodzę z założenia, że bąki i kupa bawią każdego w każdym wieku, ale ostatnio znalazłem coś jeszcze śmieszniejszego. Na przykład, gdy mamy jakieś słowo, które zaczyna się na sa, na przykład sałata, i przerabiamy je na srałata, to brzmi od razu śmiesznie, albo taki sraturn, sramodzielność, sramonella, srandomierz,
Cichy Wuj, proszę powiedz, jak teraz będziemy mówić na kappa.
srappa.
Sądzisz o tych true otaku?
Każdy, kto śledzi mojego Facebooka, na pewno zobaczył, że od jakiegoś czasu zacząłem robić parodie, znaczy komiksy, które parodiują anime. Mówię tutaj właśnie o Naruto i Shingeki no Kyojin. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, komiks jest zrobiony w stylu Dolana, czyli żart w komiksie jest tak nieśmieszny, że aż żenujący i my się tak naprawdę śmiejemy z nieśmieszności tego komiksu i ewentualnie z tego, jak głupkowato i absurdalnie są narysowane postaci i jak głupkowato i absurdalne mają imiona. No w każdym razie nie można tego wziąć na poważnie. I mam właśnie bekę z tych wszystkich true otaku, tych wielkich fanów chińskich bajek. Chińskich bajek.
Jesteś pierdolonym odkurzaczem?
Tak, i wysprzątam twój pierdolony pokój.
Opowiesz jakąś cichą historyjkę?
Dobra, specjalnie na twoje życzenie.
Cicha historyjka!
Kiedyś, kiedy byłem jeszcze młodszy niż w tej historyjce, kiedy pies mnie zrzucił ze schodów, lubiłem z moim kolegą z sąsiedniej ulicy bawić się w piaskownicy. Chodziliśmy sobie do takiej małej piaskownicy, on w sumie był dużo większy ode mnie i zajmował więcej tej piaskownicy ode mnie, bo ona była mała, no ale to nie jest ważne. Bawiliśmy się budować zamki z piasków, jakieś smoki, toczyliśmy wojny, no wiecie, taka typowa zabawa. Ja miałem taką zarąbistą czerwoną łopatkę. Ona była taka, wiecie, taka zaostrzona u góry i ogólnie zarąbiście się nią kopało. No i na tej samej ulicy mieszkała sąsiadka mojego kolegi, która miała wnuka i on był jeszcze szerszy niż ja i on razem wzięci. I gdy on przychodził, trochę mnie wkurzał. I pamiętam, kiedyś pewnego dnia rozwalił nawet nam smoka z piasku, przez co w ogóle mnie wkurzył. I pewnego dnia zajebał nam łopatkę. No tą czerwoną właśnie, tą co fajnie kopała. W sumie mój kolega do dziś pamięta ten incydent, ja zresztą też. I to jest bardzo dobry argument, kiedy kończą ci się w kłótni z nim argumenty, wiecie, ten nasz kolega zaczyna wygrywać jakąś kłótnię, to my właśnie uciekamy się do tego i krzyczymy: ty mi od łopatkę oddawaj, tu kutasiarzu jeden ty. To zawsze działa.
Jak nazywa się posadzony Żyd?
Żydkiewka.
Śniłeś kiedyś o parówkach?
Nie śniłem o parówkach, ale mogę ci opowiedzieć jeden mój sen. Parówki to jedzenie, więc opowiem właśnie taki najbardziej związany z kulinariami. Kiedyś mi się śniło, że byłem w jakimś dziwnym miejscu i miałem taką misję, po prostu czułem wewnętrzną potrzebę, że muszę zrobić sobie kanapkę z dżemem. Przeszukałem chyba całą kuchnię, a potem całe mieszkanie, nigdzie nie było dżemu, wszędzie chodziłem, po prostu nie było nigdzie dżemu. I ostatecznie, kiedy już poszedłem nawet do mojego kolegi, w sumie to jest ten kolega, który bawił się ze mną tą fajną łopatką, o której opowiadałem w poprzednim albo jeszcze wcześniejszym odcinku. I gdy już tam do niego doszedłem, patrzyłem, jak on ma w swoim pokoju wszędzie pełno pustych słoiczków pod ziemię. Ta świnia zjadła wszystkie w moim śnie. Jeszcze tak kończył ostatnią kanapkę z takim uśmiechem na ustach. I co, skurwysyn, nie będziesz miał dżemu. <laughs>
Piękna Krynica, moja ulica.